Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Ronald Reagan kiedyś powiedział, że jeżeli coś działa, to to opodatkuj, jeżeli wciąż działa, ureguluj, a wtedy jak upadnie, to dotuj. To jest właśnie filozofia, która waszym działaniom przy ustawie o kryptowalutach przyświeca. Doprowadzili poprzednicy wasi taki sposób regulacji i podejścia regulacyjnego Komisji Nadzoru Finansowego, że największa giełda w regionie, polska giełda BitBay, obecnie Zonda, przeniosła się najpierw na Maltę, później do Estonii. Więc pytanie jest takie, ile my tracimy, czy Ministerstwo Finansów wie, ile my tracimy wpływów podatkowych przez to, że polskie podmioty mają licencję za granicą, a w Polsce tylko paszportują swoją obecność? Dlaczego nielegalnie i bezprawnie zablokowaliście możliwością Polakom, którzy korzystają z giełd kryptowalut, w tym przypadku giełdy Zonda, by z wykorzystaniem mObywatela mogli się logować i potwierdzać swoją tożsamość? Jest to absurd. Pytanie kolejne jest, dlaczego nie wprowadzicie regulacji, dzięki których Polacy, tak jak mają to Niemcy, tak jak mają to rezydenci podatkowi w Dubaju, jeżeli zarobią na kryptoaktywach, nie zapłacą tego podatku dochodowego. To jest rynek bardzo konkurencyjny, to jest rynek oparty o internet i to jest rynek przy tak złej regulacji, jak zaproponowaliście, w którym każdy może uciec z Polski, uciec za granicę, przenieść swój portfel kryptoaktywów, siedząc przed komputerem.
Dziękuję.
Dlaczego takie głupoty chcecie wprowadzić? Dziękuję.